Stano, nie przerywaj mi, zobaczymy po jakim czasie e, zakończy swoją wypowiedź. Panie Marku, jak pan w ogóle nie będzie odpowiadał na pytania, tylko gdzieś odpływał. Minęło osiem minut pana monologu i w tym momencie zaczął pan mówić o konstytucji, którą będzie pan zmieniał. Pan ma taki strumień świadomości, ten strumień pływa w, różnym, w różnych kierunkach.
Już wracam. Już się nie, nie, nie.
Zróbmy jednak z tego rozmowę.
Dobrze, ja już jestem do dyspozycji.
Wczoraj, siedemnastego kwietnia, odbył się siódmy wywiad prowadzony przez Krzysztofa Stanowskiego, w którym przepytuje on zarejestrowanych przez P K W kandydatów na prezydenta Polski. Tym razem przepytywanym był kandydat bezpartyjnych samorządowców na prezydenta Polski, pan Marek Woch. Redaktor Stanowski rozpoczął wywiad od zadania panu Markowi wydawałoby się całkiem prostego pytania, na które można odpowiedzieć w ciągu dwóch minut. Te pytanie brzmiało: kim pan jest? Pan Marek jest doktorem nauk prawnych. Posiada również wykształcenie zawodowe, jest hydraulikiem. Pracuje od szesnastego roku życia. Od trzydziestu lat płaci składki na ZUS. Pracował jako ochroniarz, był urzędnikiem w Urzędzie Nadzoru Bezpieczeństw Zdrowotnych, pracował jako wykładowca, był również kierowcą zawodowym. No i pracował też w kancelariach adwokackich i przez kilka lat był ławnikiem. Pan Marek nie odpowiedział niestety w dwie minuty. Przez około piętnaście minut opowiadał historię swojego życia, historię bezpartyjnych samorządowców i zahaczył nawet o powstania.
Obawiam się, że to pytanie, odpowiedź na pytanie, kim pan jest, może nam zająć znacznie więcej czasu niż się spodziewałem, biorąc pod uwagę, że jesteśmy przy powstaniach.
Ostatecznie redaktor Stanowski przerwał odpowiedź pana Wocha na pytanie o to, kim jest, ponieważ gdyby tego nie zrobił, to prawdopodobnie zabrakłoby programu na zadanie innych pytań. Pan Krzysztof dał też radę panu Markowi.
Mogę coś panu doradzić?
Już kończę.
Jako osoba, która zna się na mediach troszeczkę.
Tak, a ja się nie znam.
No, wydaje mi się, że trochę mniej, ale może też się pan zna.
Nie, ja się nie znam, dlatego proszę tak.
Za dużo wątków, za dużo faktów, za szybko.
Tak.
Ja się gubię, ludzie się gubią. My nie nadążymy za tą opowieścią, jak w takim tempie będzie pan ją nam sprzedawał.
Dobrze, to będę, będę, będę upraszczał.
Ma, musimy rozłożyć siły na cały program.
W trakcie wywiadu pan Marek jeszcze dodał kilka punktów do swojej odpowiedzi odnośnie tego, kim jest. Pracował w biurze rzecznika małych i średnich przedsiębiorców. Przez parę lat był dyrektorem generalnym w tym biurze, a następnie zastępcą rzecznika małych i średnich przedsiębiorców. Od dziecka grał zawodowo w szachy. Następnie redaktor Stanowski postanowił dowiedzieć się czegoś więcej o poglądach i programie wyborczym pana Marka Wocha. Okazało się jednak, że to nie jest takie proste zadanie. Do tej pory nie miałem problemu z tym, żeby opisać opinię czy program wyborczy danego kandydata, ale w przypadku pana Marka było to dosyć skomplikowane. Mimo wszystko udało mi się zebrać kilka punktów, parę tez postawionych przez pana Marka Wocha, które mam nadzieję, że pomogą Wam wyrobić sobie opinię o tym konkretnym kandydacie na prezydenta Polski. Jest niezależnym, bezpartyjnym kandydatem na prezydenta Polski. Jest zwolennikiem wprowadzenia systemu prezydenckiego. Walczył o przedsiębiorców w trakcie pandemii. Jest zwolennikiem likwidacji Narodowego Funduszu Zdrowia. Jego zdaniem w Państwowej Komisji Wyborczej powinni zasiadać sędziowie wybierani przez prezesów Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego oraz Naczelnego Sądu Administracyjnego, a nie tak jak jest teraz, kiedy siedmiu z dziewięciu członków P K W wybiera Sejm. Należy wprowadzić dwukadencyjność posłów.
Ograniczenie do dwóch kadencji posłów, bo posłowie ograniczyli wójtom, prezydentom i burmistrzom. Są też nieźli wójtowie, prezydenci, są mhm. po dwadzieścia lat i dlaczego, jeżeli obywatele chcą wybrać go na jeszcze kolejne lata, to dlaczego ma mieć tylko dwie kadencje?
Należy utrzymywać jak najlepsze stosunki z U S A. Wojska krajów Unii Europejskiej powinny ze sobą współpracować. Próg referendalny należy obniżyć do trzydziestu procent. W tej chwili ten próg wynosi pięćdziesiąt procent. Należy wprowadzić podwyżki diet dla członków komisji wyborczych.
Nikt się nie upomni publicznie o trzysta tysięcy osób, które będą zasiadać w komisjach wyborczych osiemnastego maja. A pensja, rekompensata jest pięćset złotych, podstawowa, wiceprzewodniczący. Licząc na liczbę godzin, to jest poniżej minimalnej stawki godzinowej. Złożyliśmy projekt ustawy do pana marszałka Szymona Hołowni, że chcemy to podwyższyć.
Należy zapewnić obywatelom bezpieczeństwo prawne oraz bezpieczeństwo socjalne. Należy zapewnić ochronę prawną dla urzędników państwowych. Należy wprowadzić emerytury stażowe. Kapitał zgromadzony w ZUS powinien być zabezpieczeniem na wkład własny w kredycie hipotecznym. Okręgi wyborcze do Sejmu mają być takie same jak w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Okręgi wyborcze do sejmów, jak pan mówi, okręgi wyborcze. W dziewięćdziesiątych latach jedna partia rysowała sobie okręgi wyborcze pod swoich ludzi, gdzie miała silne struktury. Zero proporcjonalności, wiele pism Państwowej Komisji Wyborczej do posłów, żeby to zmienić, nie zmieniają. Przeliczyliśmy populację, przeliczyliśmy okręgi wyborcze, ludności ubywa. I nie ma proporcjonalności. Jedne, jedna partia musi mieć, może mieć trzydzieści pięć tysięcy głosów średnio na mandat, a inna musi mieć osiemdziesiąt pięć, a propos wygranych i przegranych. I złożyliśmy, żeby dostosować okręgi do trzynastu, bo najbardziej proporcjonalne okręgi wyborcze są do Europarlamentu. Bardzo uczciwie policzone i zrobione. Chcemy, żeby były dostosowane.
Według mnie jest to najgorszy wywiad z kandydatem na prezydenta Polski, jaki do tej pory przeprowadził na swoim kanale pan Krzysztof Stanowski. I to nie jest jego wina.
Po prostu pan Marek Woch mocno wydłużał swoje odpowiedzi na pytania.
Robiłem pewien test.
Kończę.
Poszedłem za radą osoby z czatu, która napisała: Stano, nie przerywaj mi, zobaczymy, po jakim czasie e, zakończy swoją wypowiedź.
Tak, co powiedział?
Minęło, minęło osiem minut.
Nie.
Minęło osiem minut pana monologu i w tym momencie zaczął pan mówić o konstytucji, którą będzie pan zmieniał.
Dobrze. Ja już, ja już,
Jestem święcie przekonany, że kolejne dwanaście dałby pan radę, co by oznaczało, że ja przez dwadzieścia minut w tym programie byłbym niepotrzebny.
nie, ja,
Nie o to chodzi, że jestem bardzo łasy na to, na popularność i na to, żeby się odzywać, tylko zróbmy jednak z tego rozmowę.
ja, ja już tylko zarysowałem odgór, już się nie, nie, nie. Dobrze, ja już jestem do dyspozycji.
Redaktor Stanowski wielokrotnie zwracał uwagę na chaos dominujący w odpowiedziach pana Wocha i często te odpowiedzi nie były nawet na temat.
Panie Marku, jak pan w ogóle nie będzie odpowiadał na pytania, tylko gdzieś odpływał we wszystkie możliwe kierunki, to pana nikt więcej poza mną na wywiad nie zaprosi.
Odpowiadam.
Pan ma taki strumień świadomości, ten strumień pływa w, różnym, w różnych kierunkach.
Już wracam.
Wisienką na torcie jest zwrócenie uwagi przez kobietę, która zadzwoniła do studia, że pan Marek ma pewne problemy z krótkim i jasnym odpowiadaniem na pytania.
Tak słucham tego wywodu od dwóch godzin. No i pan Marek ma wykształcenie wyższe, jest magistrem i obronił doktorat. I zastanawia mnie to, jakim cudem osoba, która nie ma tak podstawowej umiejętności słuchania ze zrozumieniem i złożenia zdania pojedynczego, napisała maturę chociażby.
Jakie jest wasze zdanie na temat wywiadu pana Marka Wocha u Krzysztofa Stanowskiego na kanale Zero? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.